Cześć! Z tej strony Kota. Nie wiem, czy ją widać. Kasia.
I Paweł.
Witamy Was na kanale Fundacji Schronisko dla Książek i przychodzimy dzisiaj do Was z klasycznym filmem poświęconym lektorom szkolnym. Ale dzisiaj coś jest takiego wyjątkowego, <laughs> bo jest to chyba jedyna pozycja fantastyczna w kanonie lektur szkolnych.
No, jeszcze pewnie zależy, jak się fantastykę liczy. I co jest w tej chwili w kanonie, bo oczywiście w tej chwili nie pamiętam.
Nie pamiętam. No to damy napisik, czy jedyne, czy nie.
Tak, tak.
No i spoko. Nie mogę.
Ja przepraszam, że się tak gapię w kierunku kota, a nie w waszym kierunku, w stronę obiektywu, ale kot jest zdecydowanie zbyt zabawny.
Spróbujcie się nie gapić.
<laughs>
Czekaj, bo ona ostatnio ma fazę na leżenie jak dziecko. O, dobrze, tak będzie najlepiej.
O.
Dobrze. Albo nie, nie dobrze.
Nie, nie będzie.
Dobrze, to idź.
Zupełnie nie jest dobrze.
W każdym razie, Hobbit. Książka, którą ja miałam czytać chyba w gimnazjum w jakiejś drugiej klasie, jeśli dobrze pamiętam. I przyznam wam się, że nie przeczytałam w tamtym czasie. Teraz to byłby pierwszy raz z tą lekturą.
Okej, to ja z kolei tę książkę czytałem teraz trzeci raz. Ale to i tak nie Władca Pierścieni, bo ja go bym czytał pewnie co najmniej 13.
Ale pieski szczekają. Przepraszam. No właśnie, jakby chciałam jeszcze nawiązać do tego, żebyś powiedział, ile razy czytałeś Władcę Pierścieni. No dobra, ale kiedy ostatni raz przed tym razem czytałeś Hobbita?
Ostatni raz chyba robiłem sobie powtórkę. To był jakiś koniec liceum, początek studiów, coś takiego.
Mhm. No, czyli to dawno temu było. Jeszcze nie było elektryczności w domach.
Przypominam, kto tu jest starszy.
Parę miesięcy. Nawet nie.
Nie, o 10 dni.
<laughs>
<laughs>
Także tak. Ale wiesz, mówię tutaj o mentalnym wieku. Ja mam różowe włosy, bo można powiedzieć, że jeszcze nie mam osiemnastki. Także tak. No i jak wrażenia?
No, ja muszę powiedzieć, że to jest książka, którą mi się zaskakująco fajnie czyta, bo to jest bajka.
Mhm.
To zasadniczo jest po prostu bajka.
Tak, to jest bajka. Mhm.
Ale nie wiem, może to jest właśnie kwestia tego, że ja już doszedłem mentalnie do tego wieku, kiedy się ma starczą demencję i człowiek dziecinnieje i po prostu potrzebuje znowu bajek.
Ale a propos tej bajki, ja mam jedno takie przemyślenie. Dlaczego ja nie przeczytałam tej książki, będąc nastolatką? Bo pamiętam, że to było w gimnazjum i ja zaczęłam czytać tę książkę, bo nasza polonistka mówi, że tak, to jest ta fantastyka, wielki twórca, takie dzieło, smoki, mnóstwo wydarzeń, ale będziecie zachwyceni, to jest coś idealnego dla młodzieży.
Tak.
A to jest książka dla dzieci. To jest literatura dziecięca. Kropka. To się może podobać w podstawówce i to takiej wcześniejszej podstawówce moim zdaniem, albo W liceum, kiedy ktoś ci powie, że to jest taka fantastyka w wydaniu dziecięcym.
Tak, albo po liceum i wtedy, kiedy już właśnie wiesz, że to jest fantastyka w wydaniu dziecięcym, ale potrzebujesz znowu wydań dziecięcych.
Tak.
Natomiast tylko chciałem tak dodać a propos tych właśnie poprzednich przeczytań, dlatego że ja pierwszy raz to czytałem po przeczytaniu Władcy Pierścieni i to była czwarta klasa podstawówki czy coś takiego, bo jakoś wtedy czytałem Władcę Pierścieni i potem przeczytałem Hobbita. No i tak jak Władca Pierścieni wciągnął mnie absolutnie i kompletnie, być może kiedyś będzie okazja, żebym ja pokazał, bo ja mam to samo wydanie Władcy Pierścieni od początku i ono...
Możesz wrzucić tutaj na przebitce, bo możecie teraz zgadywać, pauzujecie wideo i piszecie w komentarzu, na czym trzyma się wydanie książkowe Władcy Pierścieni, które posiada Paweł.
Dodam, że ono zwiedziło praktycznie wszystkie łańcuchy górskie w Polsce.
Tak, czy są to trytytki, czy jest to silver tape, czy jest to, nie wiem, na co się jeszcze mogą trzymać, na ślinę, czy jest oprawiony w deski.
Na ślinę.
No, któraś z tych odpowiedzi jest poprawna.
Tak, to zdjęcie tutaj będzie. <laughs> No w każdym razie, także czytając po Władcy Pierścieni, który mnie absolutnie zauroczył, chociaż nie do końca go wtedy rozumiałem, bo trochę zagnojek byłem.
Mhm.
Natomiast potem wziąłem się za Hobbita, no bo chciałem się dowiedzieć, co było wcześniej, dlaczego ten Bilbo był taki poważany i skąd jakby taka estyma narosła wokół jego postaci wśród jego współtowarzyszy i wśród wielkich tego świata.
Mhm. Mhm.
No i tak stwierdziłem, przeczytam to, przeczytam to, zaraz to jest dla dzieci jakieś, a ja już wtedy myślałem, że jestem strasznie poważny i dorosły taki.
Jesteś bardzo dorosły i poważny. Mhm.
Ja już wtedy miałem z tym problem, mimo że teoretycznie byłem właśnie w wieku, dla którego to było przeznaczone i pewnie gdybym zaczął od Hobbita, to by mi się podobało, ale kiedy przeczytałem Władcę Pierścieni, a potem zszedłem do Hobbita, to
Mhm. Albo jakbyś pierwszy raz przeczytał, mając tyle lat, ile masz teraz.
tak.
No właśnie, to jest chyba kwestia właśnie przede wszystkim tego, żeby mieć odpowiednie nastawienie, kiedy się sięga po tę książkę. I to jest też w sumie taki wątek, dlaczego, w sensie mam takie poczucie, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, czy się ze mną zgodzicie, że fantastyka, szczególnie w naszym kraju, ma taką łatkę, że takie tam głupoty dla dzieci, dla nastolatek, po co to czytać, to czas marnujesz. To nie są książki, to nie są poważne książki. I właśnie nie wiem, czy to jest kwestia tego, że właśnie z tego, co ja kojarzę, ale nie jestem stuprocentowo pewna, jak już wspominaliśmy wcześniej, no Hobbit jest tą jedyną pozycją fantastyczną w kanonie i przez to się ciężko się odnieść do takiej fantastyki high fantasy, jak to się określa.
Znaczy to też jest, wydaje mi się, kwestia trochę w przypadku Hobbita i tego, dlaczego on niedobrze wpływa na wizerunek fantastyki, jeżeli to jest jedyny kontakt, to jest po prostu kwestia wieku tej książki.
Mhm.
Bo ta książka no, jest z 37 roku bodajże, więc no właśnie, więc to jest 80 90 już lat praktycznie.
Klasyka literatury przed II wojną światową. Nie wiem, czy ja mam datę pierwszego wydania tutaj. Kontynuuj, ja poszukam.
No w każdym razie ponad 80 lat ta książka ma, to tego jestem pewien.
37.
No właśnie, więc generalnie to po prostu jest już stare. To jest pewna podwalina gatunku.
Mhm.
Władca Pierścieni potem bardzo mocno to rozbudował. Te wątki, które były w Hobbicie, oczywiście Hobbit też się zasadza na mitologii, zasadza się na wcześniejszej fantastyce, natomiast on jakoś tam usystematyzował pewien kanon, który później w tej fantastyce był recyklingowany i nadal jest.
Mhm.
Natomiast to jeszcze nie jest, powiedzmy, ta forma uwspółcześniona i bardziej zaangażowana komentatorsko, którą potem możemy obserwować. Władca Pierścieni jest już dużo bardziej zaangażowany i dużo bardziej można odnaleźć jakieś takie odniesienia do świata, w którym faktycznie żyjemy.
Mhm.
Natomiast tutaj jest to bajka, jest to pewien moralitet też, wydaje mi się, natomiast to nie jest jeszcze dojrzały komentarz do złożonej rzeczywistości.
Mhm. No tak, to prawda, ale właśnie też z takich zarzutów tego moralitetu i tego, co jest takie super dziecięce w tym, to mnie na przykład irytowało, ale przymykałam na to oko właśnie wiedząc, że jest to książka dla dzieci, to takie wtręty narratora, że pewnie już wiesz, drogi czytelniku, o czym nie pomyślał nasz mały hobbit, ale pamiętaj, że był zestresowany i w takich warunkach też byś pewnie o tym zapomniał. To takie... Why would you do that? No ale tak, żyćko.
No, znowu, no, mówimy tutaj o gościu, który się raczej zwracał do maluchów, tak, no i tyle.
Do maluchów.
I to trochę tak jak się opowiada bajki dzieciom w przedszkolu, że masz ich czegoś nauczyć, tak, no i to rzeczywiście, no jest też nawet nie irytujące, nie wiem, ja to już w tej chwili uważam za urocze.
Mhm. No tak. Okej.
No, ale...
Znaczy wiem, że to po prostu mnie irytowało wtedy, jak byłam nastolatką i tym bardziej, że to się pojawia gdzieś już w pierwszym rozdziale i
Mhm. Tak, znaczy tu się zgadzam.
odkłada się wtedy książkę. No dobra, ale to tak ucinając to narzekanie, że to jest dla dzieci, a mówi się, że to jest dla dorosłych i że dla nastolatków i powinno się to czytać właśnie w liceum, czy tam pod koniec teraz podstawówki, bo gimnazja już nie egzystują.
Mhm.
To co na plus w tej książce?
Znaczy dla mnie ta książka jest generalnie bardzo pozytywna i bardzo na plus.
Mhm.
I ja uważam, że to jest coś, co w ogóle gdzieś tam we mnie przynajmniej siedzi i właśnie głównie Władca Pierścieni, ale Hobbit też mocno przyczynił się do rozbudzenia jakiegoś takiego właśnie zewu przygody. Po prostu to jest fajna literatura do tego, że człowiek rzeczywiście trochę ma potem ochotę
Mhm. Pora na przygodę.
dokładnie tak, spakować jakieś najpotrzebniejsze rzeczy, połowy zapomnieć i i ruszyć w świat.
Muszę zabrać rzeczy, bo ona je zaraz zrzuci.
I ruszyć w świat na przygodę i to jest super. Nie uważam, że właśnie jeżeli to się czyta w tym, powiedzmy, odpowiednim wieku, czyli moim zdaniem właśnie jakaś trzecia, czwarta klasa podstawówki, to byłby dobry czas na czytanie Hobbita.
Mhm. Mhm.
No to wtedy rzeczywiście to po prostu rozbudza wyobraźnię. To jest ta taka literatura młodzieżowa, która zachęca do tego, żeby się ruszyć, żeby wyjść, żeby poznać świat.
Tak. Mhm.
Oczywiście, mówię, to jest w tej chwili ramotkowate i ja nie wiem, czy to nadal by działało dla uczniów nawet trzeciej, czwartej klasy, którzy już przecież oglądają TikToka i zdają sobie sprawę z bardzo wielu rzeczy, z których my też może jakoś tam sobie zdawaliśmy sprawę, ale nie mieliśmy ich tak podanych na tacy dokładnie.
Mhm. Na tacy.
Natomiast no wydaje mi się, że to nadal jest o tyle fajne. Może to już jest właśnie moje boomerstwo, że właśnie przekładam swoje doświadczenie sprzed lat tam 20 na to, co teraz
Okej, boomer. Dzieciaki miałyby ochotę oglądać.
dzieciaki by tak dokładnie oglądać czy czytać.
Mhm.
Natomiast no mówię, wydaje mi się, że to jest po prostu bardzo fajna literatura, która z jednej strony pokazuje takie rzeczy, które w tej formie już nie funkcjonują. Taki pewien spokój, sielskość skontrastowaną właśnie z tą przygodą.
Mhm.
W tej chwili moim zdaniem ta granica się mocno zatarła i w tej chwili wszystko jest tak szybkie, tak gwałtowne, że to, co tam było przygodą, czyli poruszanie się, przemieszczenie i tak dalej, w tej chwili jakby jest nudne, jest przykrą koniecznością, tak?
Jest nudne. Ale właśnie, bo w sumie tak jak... Może to też jest kwestia tego, że ja dużo czytam takich starszych książek, to mam wrażenie, że w tej książce się dzieje dużo.
Mhm.
Tam jest wydarzenie za wydarzeniem, a to byli u goblinów, a to napadły ich trolle, a to to, a to tamto. I naprawdę jakby tych wydarzeń jest mnóstwo i mnóstwo. I dochodzi do rozwiązania, jakby do kulminacji, okazuje się, że nie, że jest jeszcze kolejny problem.
Mhm.
Więc moim zdaniem tam się dużo dzieje.
Nie, bo tam się dzieje dużo, tylko chodzi o to, że to jest skontrastowane właśnie z tym, że generalnie
No tak, że siedzą sobie w ostatnim przyjaznym domostwie i jest fajnie.
tak, znaczy, tak, potem no samo to Shire, właśnie sam ten opis z początku, że Bagginsowie byli szanowani, bo generalnie siedzieli na dupie, jak Bóg przykazał i to był powód szacunku wobec nich.
Mhm. Unikali przygód. To jest też w sumie ciekawe, że to jest taka książka, jak powiedziałeś, niby zachęcająca do przygód, ale główna postać jest z rasy, która mówi, że o Boże, on idzie na przygodę, a to jest złe. Czekaj, ja w ogóle mam gdzieś dobry cytat na temat tego pójścia na przygodę. Przez takie rzeczy można się spóźnić na obiad. No, wiadomo, że obiad to nie w kij dmuchał.
No to jest... Tak, no to jest zasadniczy problem, natomiast nie wiem, no właśnie wydaje mi się, że to trochę jest jednak, to jest właśnie jeden z tych bardziej dojrzałych komentarzy społecznych tam zawartych, bo no przepraszam, ale czy to generalnie nie jest tak, że nadal społeczeństwo jakoś tam oczekuje tego siedzenia na dupie 8 godzin, wyrabiania, ten, a potem pójście ewentualnie jakiś tam, nie wiem, na Netflix and chill, może wypad ze znajomymi na piwo i to w ramach ekstrawagancji.
No. Mhm. Tak.
Natomiast
A teraz piwko też na Skype'ie lepiej, nie?
no w sumie.
<laughs>
No natomiast tutaj też wydaje mi się, że właśnie ta postawa z jednej strony jest pokazana jako coś wartościowego, bo z tego można wynieść wartości, zwłaszcza we Władcy Pierścieni. Przepraszam, trochę tutaj może będę umieszczał pozakontekstowych rzeczy z Władcy Pierścieni, bo dla mnie to jest nierozerwalnie związane, ale to jest pokazana pewna pochwała takiego właśnie spokojnego stylu życia, ale z drugiej strony jest pokazane, że są to jednostki, które muszą się po prostu wyrwać i tak.
No i tam to jest zakałał, ta krew tuków się w nim odezwała. Musiał iść na przygodę. No.
Może ja się po prostu osobiście za bardzo utożsamiam tutaj.
<laughs>
<laughs> Może na wyrost, ale trochę tak.
Okej. Ja mam jeszcze w ogóle tutaj takie przemyślenia, hasła, które wypisywałam, jak czytałam książkę, że Gandalf był niski. Czuję się oszukana, bo ja wcześniej oglądałam film, w sensie oglądałam Władcę Pierścieni, nie oglądałam Hobbita.
Mhm.
Mam ochotę po lekturze obejrzeć ten film. Tam Gandalf był taki strasznie wysoki, strzelistej sylwetki, że tak to określę, a w książce jest taki niski człowieczek przyszedł. W sensie
Znaczy to nie do końca wydaje mi się, że tak jest, dlatego że to jest opis chyba z tego, jak oni byli u Beorna, prawda?
Nie, to jest opis samego początku, kiedy Gandalf w ogóle pierwszy raz się pojawia w książce, kiedy przychodzi do Hobbita.
To nie wiem.
Zaraz znajdę, bo mam znacznik.
Dobrze, to też otworzę.
Było techniczne cięcie na sprawdzenie tłumaczeń i wersji, bo w mojej książce mam tłumaczenie pani Skibniewskiej. Nic więc nie podejrzewał Bilbo, gdy owego ranka zobaczył małego staruszka w wysokim, spiczastym niebieskim kapeluszu.
Tak, natomiast u pani Pauliny Breitner mamy z kolei opis, że nieznajomy miał... A właśnie, tego poranka zatem, nie przeczuwający niczego Bilbo, ujrzał przed sobą zwykłego starca z laską w dłoni. I tutaj przychodzi opis ubioru. Także to są dwa różne tłumaczenia, ale wydaje mi się, że w tym przypadku to tłumaczenie Pauliny Breitner jest o tyle lepsze, że we Władcy Pierścieni Gandalf jest opisany jako nieco niższy od Elronda. No a Elrond, podobnie jak inni elfowie, był bardzo wysoki, w związku z czym raczej zakładamy, że jak na ludzkie standardy Gandalf był wysoki.
To był wysoki.
Może nie był jakimś gigantem, ale był wysoki.
To jeszcze z takich rzeczy, z których czuję się oszukana przez film, przez Władcę Pierścieni, to w moim tłumaczeniu, <laughs> a w tłumaczeniu pani Skibniewskiej, Gollum był czarny, a w filmie jest taki Bladzioszek, tylko umorusany.
Czy co do tego, czy Gollum był czarny, to wydaje mi się, nie powiem w tej chwili z głowy, ale wydaje mi się, że było coś o tym, że właśnie znowu Władcy Pierścieni, ja będę tutaj bardzo mieszał, bo
Mhm. Będę bezczelna, pójdę po kawę.
dużo bardziej pamiętam Władcę Pierścieni niż Hobbita. Natomiast tam wydaje mi się, że było coś o długich, bladych palcach, które zaciskał na szyjach ofiar.
Okej.
W związku z czym raczej zakładam, że przy bladych palcach to właśnie bardziej ten taki kolor skóry z filmów pasuje, ale tu znowu, znaczy tam Gollum jest kilkakrotnie w Władcy Pierścieni opisywany jako ciemna postać, ale ciemna postać na zasadzie jest, nie, że jest po prostu daleko i jakiś taki cień się przesuwa i to raczej na tej zasadzie, natomiast kiedy jest opis właśnie, to jest chyba to, jak on dusi rybę tam w pewnym momencie i to jest właśnie opis bladych, długich palców.
Mhm. Mhm. Mrocznego charakteru. A, okej. Jest szansa, że mamy wśród widzów jakiegoś większego znawcę
Jak najbardziej.
twórczości Tolkiena. To też jest w ogóle dla mnie mały szoker. Zawsze, szczególnie moja polonistka powie Tolkien, Tolkien, a to Tolkien. Okej. I może nas poprawicie w komentarzach albo rozjaśnicie nam te kwestie.
Ja i tak mówię Tolkien.
I jeszcze w kwestii Golluma, gdzie oszukał mnie film, to było to, że my precious, zawsze było takie wrażenie, że on to mówi do pierścienia, a on tak mówi o sobie.
Mhm.
I nie wiem, czy po prostu ja jestem upośledzona i źle to odebrałam w filmie, czy znowu kwestia tłumaczenia.
Wydaje mi się, że znowu kwestia tłumaczenia, dlatego że jest we Władcy Pierścieni taka scena, kiedy Bilbo właśnie mówi, jest dla mnie najdroższy o pierścieniu i Gandalf w tym momencie mówi, że już ktoś kiedyś tak mówił o pierścieniu.
Mhm. Okej.
Więc raczej
Znaczy to też może to jest jakaś też nieścisłość, no jakby, no nie wiadomo.
no znowu wydaje mi się, znaczy też, żeby nie było, bo tutaj ja już przeczułam tę falę hejtu, jeżeli są tutaj ludzie z zakonu purystów.
Mhm.
Natomiast ja, jeżeli chodzi o Władcę Pierścieni, czytałem tłumaczenie Skibniewskiej.
A to źle?
Tylko czytałem tłumaczenie Łozińskiego. Dodam, że drugie tłumaczenie Łozińskiego, ponieważ pierwsze jest powszechnie wyśmiane i uważam, że słusznie, ponieważ są tam takie kwiatki jak Bilbo Bagosz zamiast Bilbo Baggins, tak?
A, bo... A, to, dobra, to już wiem, o co chodzi. To
Natomiast drugie tłumaczenie Łozińskiego jest mocno poprawione i moim zdaniem z wyjątkiem szarogrzywego zamiast cienistogrzywego to jest bardzo dobre tłumaczenie.
że jak tak dalej pójdzie, ona musiała przeczytać tego Władcę.
Nadejdzie jeszcze taki dzień, kiedy omówimy to tutaj. Nawet jeżeli to nie będzie lekturą, bo nie wiem, czy to jest lekturą, chyba nie jest.
Nie, no nie, raczej nie.
No ale to kiedyś zrobimy ten odcinek.
Dobra, myślę, że to jest pora na najlepszą część naszych filmów, czyli na fakt z wiadomej części ciała.
Ale znowu Kasia mi zabrała tę sekcję.
A ty nie masz jakiegoś fajnego?
No ale nie wiem, ty mówiłaś, że masz przed nagraniami, więc...
No mam, ale to możemy wrzucić kilka, jakby halo, halo.
No to dawaj, to zacznij ty.
Moim faktem, o ile uda się to wmontować tutaj w film, nie wiem jak to jest z prawami cytatu, w razie czego sobie wygooglajcie. Wspominałam, że nie widziałam filmu, ale widziałam największe złoto związane z filmem. To jest jak Benedict Cumberbatch wcielał się w rolę Smauga. Tak więc jak sobie zobaczycie te efekty komputerowe, znaczy przed nałożeniem efektów komputerowych, jak po prostu można zagrać smoka. I to jest dla mnie podwójnie też ciekawe, bo z jednej strony jakby samo to oglądanie to było coś cudownego i fantastycznego, jak dobrym jest aktorem, a druga kwestia to tego, jak się dostaje zadania aktorskie, czy to w treningu, czy to na egzaminach, właśnie często dostaje się, żeby mówiąc jakiś tekst, zagrać właśnie smoka, albo panterę, albo coś tam, albo coś tam. To było takie, no idealnie, to się faktycznie zdarza też w profesjonalnych produkcjach, więc te zadania nie są po nic. Także taki śmieszek.
No ja pewnie miałbym nawet kilka jakichś tam różnych faktów, ale na pewno dla mnie przynajmniej się o tym dowiedziałem, chociaż może to jest powszechna wiedza, ale nie wiem. Dla mnie ciekawe było to, że Tolkien, czy też Tolkien, jak tam kto mówi,
<laughs> Z jakiej to jest wsi?
tak, dokładnie, jako profesor literatury klasycznej Oxfordu był bardzo mocno zainteresowany kwestiami lingwistycznymi.
Mhm. Mhm.
W związku z czym na potrzeby właśnie głównie Władcy Pierścieni, ale zaczął nad tym pracować już na etapie Hobbita, stworzył te języki, którymi posługują się bohaterowie.
Mhm.
To znaczy to są, tak, to są skonstruowane języki i te fragmenty, tak, te fragmenty, czy to krasnoludzki, czy elficki, to tam jest kilka odmian elfickiego, to wszystko są języki rzeczywiście z istniejącą gramatyką, słownictwem i tak dalej, w związku z czym no, to jest niesamowity kawał roboty, który
Elficki jakiś tam i tak dalej. Mhm. Z własną gramatyką. Mhm. Ej, a te elfy u Sapkowskiego w takim razie one mają jeszcze swój osobny język, czy to jest bazowane na...
tak mają swój osobny, wydaje mi się, że w przypadku Sapkowskiego to po prostu on tam sobie użył trochę jakichś różnych słów.
Okej. Ale to się w miarę skleja, więc spoko.
Tak, no, to się w miarę skleja, natomiast to nie przypomina mi to za bardzo tych tolkienowskich.
To nie jest aż tak rozbudowane, no okej. Mhm. Nie wiem, nie czytałam.
Wiedźmina?
<laughs> Jasne. <laughs> Oczywiście.
No wiesz, pamiętam czasy, kiedy jeszcze nie czytałaś Wiedźmina, więc...
Tak, to było kiedyś, tak było. Najpierw grałam w grę, potem czytałam. W każdym razie. I jeszcze w kwestii lingwistyki. To kwestia tworzenia języków, ale to kwestia też tego, że Tolkien sam znał mnóstwo języków, posługiwał się jakimś tam staroislandzkim i mnóstwem innych dziwnych języków. I próbował się też podobno kiedyś nauczyć polskiego. I skomentował to, że to jest trudny język. I dlatego nie opanował go zbyt dobrze. Także jej!
No, a to jeszcze jedna ciekawostka.
Superpower. Mówię po polsku.
Tak, jeszcze jedna ciekawostka.
Filmowa. Jak już ty coś o filmie powiedziałeś, to ja też powiem, że no, ostatnia część Hobbita wyszła w 2015 roku, jeśli mnie pamięć nie myli.
Mhm.
Hobbit został napisany w 1937 roku. Natomiast jest jedna postać, która zarówno czytała Hobbita w dzieciństwie, poznała osobiście Tolkiena i zagrała w adaptacji Hobbita. I jest to Sir Christopher Lee, który grał Sarumana, który w adaptacji się pojawia, chociaż w książce ta postać nie występuje.
Oj tam, oj tam.
Tak, ale to wiele postaci w Hobbicie nie występuje w książce, znaczy tych, które się pojawiają w adaptacji.
<laughs>
No i tak, i przy okazji jest to facet, który był jedną z inspiracji do powstania postaci Jamesa Bonda, więc w ogóle generalnie polecam wygooglać i trochę poczytać sobie o tym gościu. I nagrywał albumy metalowe w wieku 90 lat.
Szanuję takich ludzi.
Tak.
No dobrze, czy coś jeszcze? Czy już jakieś finalne przemyślenia?
A nie wiem, wiesz, ja mogę długo gadać o Hobbicie i o Władcy Pierścieni.
To generalnie możesz długo gadać. <laughs>
Aha. Tak, ale mogę. <laughs>
Co już się pewnie zorientowaliście po tym filmie. Patrzę, czy ja mam coś ciekawego. O, mam notatkę o człowiek, niedźwiedź, wegetarianin.
Tak.
Tutaj też było do... W ogóle jakim trolem jest Gandalf w tej książce?
Jest.
To jest takie złoto.
Jest. Jest.
Właśnie też a propos człowieka, niedźwiedzia, wegetarianina Beorna, czyli pana...
Beorna.
To jest taki drobny spoiler, bo a do tej pory w większości mówiliśmy bezspoilerowo, ale sobie pozwolę dorzucić, że to był człowiek, czy w zasadzie zmiennokształtny, nie wiem jak to go określić, bo to też nie jest warg, niedźwiedziołak.
Mhm. Niedźwiedziołak. No ale też nie do końca.
Nie za bardzo lubił przyjmować gości. Myślę, że to w małych ilościach. A ekipa krasnoludzko-hobbicko-gandalfska liczyła sobie 15 chłopa. Więc Gandalf pomyślał, dobra, biorę hobbita, idziemy, zagadamy zioma, a wy macie przychodzić parami w odstępach 5 minut. Tak snuł historię, co oni tam do tej pory przeżyli, jakie przygody. I tak co chwilę coś się nie zgadzało z liczebnikami. No i hej, Gandalf, bo mówisz, że was było tylu i tylu, a ja widzę, że was jest o tylu mniej. A no zobacz, bo tam zza pagórka idzie kolejna para, nie? No tak dochodzili, dochodzili, takie trollololo i w końcu musiał ugościć całą piętnastkę.
Tak. Zresztą w ogóle tam jest kilka fajnych patentów, tak samo na przykład patent z trollami.
A tak.
Nie wiem, zdaniem najlepszy patent.
Dubbingowanie trolli.
Tak, najlepszy patent, który jednak pokazuje Gandalfa jako postać o skłonnościach lekko makiawelicznych, które potem też we Władcy Pierścieni się ujawnią, to jest to, jak na koniec przerobił Thorina, którego najpierw wspierał, wspierał, a potem jak się okazało, że Thorinowi no, lekko odwaliło, to tego przerobił bardzo ładnie.
<laughs> Mhm. To prawda. Tak.
Ale tu już nie będę w spoilery wchodził, bo to jest końcówka książki, więc...
Ja mam jeszcze jedno pytanie. Teraz jest Zlokalizowałam w notatkach. Czemu smok nie mógł przelecieć przez rzekę?
Jak to czemu nie mógł przejść przez rzekę?
Tam był jakiś taki motyw, że smok zaczął atakować miasto. To jest taki trochę spoiler.
Mhm.
I ludzie, żeby bronić... To miasto było w jakimś półwyspie, wyspie, czymś takim.
Tak.
I ludzie, żeby się obronić, to zaczęli palić mosty. Nieważne, był taki motyw. Albo ja generalnie słuchałam, czytałam tej książki jak w tym tygodniu, jak trochę chorowałam, więc możliwe, że to gorączka mi coś zrobiła z głową i źle to zrozumiałam.
Okej, nie wiem czemu. Znaczy ja z kolei czytałem tę książkę gdzieś tam cały czas w biegu, więc też nie powiem, że moje przeczytanie teraz jej było jakoś super uważne, także też mogłem po prostu tego nie wyłapać.
Też możliwe. Mhm. No życie. I złoty cytat. To jest najgorsza myśl, najgorsza rzecz, jaka się zdarzyła w całym Hobbicie. Mignęła mu okropna myśl, że ciasta może nie starczyć dla wszystkich.
Tak.
Tragedia w Hobbicie.
Ale potem sobie nadrobił na własne urodziny, tylko trochę nie bardzo mu się chciało jeść, bo chory był biedaczek.
To prawda. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. No dobrze, to jakieś takie ogólne przemyślenia? Finalne podsumowania?
Znaczy, z finalnych podsumowań to ja tylko powiem, że to warto przeczytać, dlatego że bez przeczytania tego ciężko potem, znaczy ciężko, no można zrozumieć, natomiast dużo mniej pełnie rozumie się Władcę Pierścieni.
Mhm.
A Władcę Pierścieni bardzo warto przeczytać.
Tak, warto przeczytać Hobbita, tylko trzeba mieć z tyłu głowy to, że jest to książka dla dzieci.
Tak.
I jakby z pełną świadomością, co to oznacza, wtedy warto sięgać właśnie po Hobbita, moim zdaniem.
Tak.
Tak. Dobra, no to taka ocena w skali lekturowej na arcyklejnoty, czy na, nie wiem, czarodziejskie kapelusze, czy na...
Możemy na czarodziejskie kapelusze.
Dobrze, no to tak w skali lekturowej.
No to ja myślę, że w skali lekturowej jako lektura dałbym temu mocne, solidne 4 z plusem. Takie 4 i taki jeden kapelusz z pomponem jeszcze dodatkowym.
Mhm.
Taki, żeby bardziej czarodziejsko wyglądał.
Po 4 kapelusze i różdżka.
Na przykład. Chociaż nie wiem, bo Gandalf te różdżki to gubił tak często, że to jest trochę...
Kostur?
No nieważne. No w każdym razie powiedzmy, że generalnie jest to bardzo solidna lektura, tylko to jest źle umiejscowione w kanonie, bo to powinna być trzecia, czwarta klasa podstawówki, bo później to już nie ma szansy, żeby dzieciaki się tym zainteresowały, bo to jest ten moment, kiedy są zbyt dorosłe, żeby się jarać takimi rzeczami.
Mhm.
Po prostu.
Tak właśnie dokładnie z tego powodu, jak już wspominałam, odrzuciłam tę książkę, kiedy miałam ją czytać w kanonie. No a poza tym też jest lektura uzupełniająca. Ona nie jest obowiązkowa, przynajmniej była.
Tak.
Nie wiem, jak to teraz.
Ja jej chyba w ogóle nie miałem, natomiast czytałem to w własnym zakresie. No a jak ty, Kasiu, oceniasz?
Ale ja się zgadzam generalnie z tą oceną. Nawet się zastanawiałam, czy nie dać takich 5 kapeluszy, ale właśnie chyba przez kwestię umiejscowienia czy doboru do wieku to tak 4 kapelusze.
No, poza tym to jednak jest trochę naiwniutkie, no.
No jest, ale jakbyś na przykład oceniał to w kontekście lektury, która jest właśnie przeznaczona dla dzieci w wieku 10 lat, albo do, nie wiem, wspólnego czytania ze swoim dzieckiem, które jest w takim wieku tego wzrostu. <laughs> No to moim zdaniem to jest idealna <laughs> książka.
Peter Dinklage? Przepraszam za ten żart. To się wytnie.
To się wytnie.
Albo nie, bo ja to będę montował.
Albo nie. Kota, a ty jak oceniasz? Fajnie, fajnie było? Fajnie było, tak? Tak. Były smoki, były świecidełka, było spoko. No dobrze, to myślę, że my się będziemy żegnać. Kota się musi przewałkować. Dobrze, dobrze. Dajcie nam znać, jaką lekturę chcielibyście nam polecić na następny miesiąc, czyli na listopad.
Może coś halloweenowego?
Może coś z...
Nie wiem, czy coś jest z jakiejś takiej powieści grozy.
Ja nie wiem.
Ale możecie coś polecić.
Dobra. Co, coś możecie nam polecić, bo w tym miesiącu ja wybrałam lekturę. A na grudzień zastanawiam się, czy zrobić na przykład zestawienie najlepszych lektur z tego roku. Czy chcecie, żebyśmy omówili jakąś kolejną? Jest pomysł na taką jedną dobijającą lekturę, ale <laughs> może nie będę nas wsypywać. W każdym razie, to już wszystko na dziś. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Cześć.
Cześć!